Kiedy start? Kiedy start? Cześć, witajcie na...
Nie, nie, nie. No teraz powiedz, co tu się wydarzyło.
No, yy, wydarzyło to się takie coś, że ta bombka spadła, w ogóle nie wiadomo z jakiego powodu. Przeszedłem tu chwilę, patrzę, a czekajcie, bo tam chyba są takie belki, nie wiem, czy widzicie, o tam takie belki są. Nie wiem, czy ta bomba, czy tam belka razem z tą bombką spadła. Bo jest to możliwe, ale od prądu się nie odłączy, nie, nie, za chwilę. Ale, od, ale jest na prądzie, ale jest to bardzo niebezpieczne, bo można, można tym rozwalić samochód. I to bardzo łatwo. W ogóle bardzo mnie ta y, informacja zdziwiła. I teraz się przynajmniej mogę dowiedzieć, jak oni oświetlają te bomby. Dobra, yy, okej. Wygląda to jakoś tak. Okej. Dalej, tak, tak. Daleko, tak. Pomachałem ten, więc prawie chętnie teraz było. Dobra, ale y, czuję, że zaraz spadnie, więc lepiej może już stąd zmyka, zmykajmy. Yy, dobra.